Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, z tej strony Sztyx i serdecznie was zapraszam na luźny piątek. O dziwo w piątek, świat się, świat się kończy, moi drodzy, ale w piątek, tydzień po terminie, więc jeszcze nie jest tak źle. Trzymamy tę tradycję, że luźny piątek nie jest w piątek ten, w który miał być. A zagramy dzisiaj sobie w Twierdzę trzy, a zagadkę odgadł najszybciej bananowy ryż. Serdecznie ci gratuluję, klap klap dla ciebie. A my dzisiaj zajmiemy się Twierdzą trzy, gra, która dostała ostro po dupie, jak tylko wyszła zaraz po tym, bo twórcy Firefly Studios o, mówili, o, wracamy do korzeni, do jedynki, będzie fajnie, będzie fajnie, historia, sranie, banie, taka, nawiązanie do jedynki, chociażby już tutaj w menu nas straszy, jest wilku, no wilk, wilk, z krzywym ryjem, stary już dziad, ale jeszcze widać, na nogach się trzyma. E, no i co? Twierdza dostała po dupie, noty straszne, bugów mnóstwo, żal dupę ściska, ci się tłumaczą, że wydawca, że to nam wydawca nam kazał, my nie chcieliśmy wydawać, nie mieliśmy czasu, małe studio jesteśmy. No tak można się tłumaczyć, sranie w banie, ale ja dzisiaj chciałbym to tak z takim świeżym spojrzeniem, bo gra otrzymała już mnóstwo patchy, jest tak połatana, że już chyba bardziej się nie da, moje wszystkie skarpety nie mają tyle cera, cer, a, tyle łat, co ta gra. Nie są tak mocno pocerowane. E, no więc sprawdzimy, sprawdzimy, co z tego wyjdzie. Więc ja bym, umówmy się tak, umówmy się tak. Nie wiemy nic na temat twierdzy jedynki i dwójki. Ja oczywiście będę tam jakieś mówił, że tam było tam, tam było tak. Ale, ale umówmy się, że to jest jakieś Firefly Studio, nieznane nam studio, twierdza, seria zupełnie nam nieznana i od wychodzi teraz sobie gra Twierdza. Bez tej trójeczki. No i sprawdźmy, jakie wywrze na nas pierwsze wrażenie, bo pierwsze wrażenie jest w sumie najważniejsze. Tak więc zacznijmy. Mamy grę, prawda, tryb, tryb dla singla, tryb multi. A oczywiście jedziemy sobie tutaj singla, mamy samouczek, ekonomiczną, militarną, coś jak w dwójce. A, no więc jest tu bogato, mamy historyczne oblężenie, swobodne budowanie, mapy użytkownika, tutaj jakiś bug, bo ja mam jakieś spolszczenie zerżnięte, więc dlatego. Mm, nie wiem, co to jest, ale w każdym razie no jest tutaj całkiem sporo, jest wybór, no bogato, czyli na dzień dobry na taki plusik dostaję, można zapisać, o plusik menu, proszę bardzo, plusik za menu. No i kampania militarna. Mamy dwie misje, bo ja sobie już troszkę zacząłem grać, ale tak jak mówię, nie, nie za bardzo się nie przyglądałem, po prostu zacząłem sobie grać. No i dobra, sprawdźmy, co tam nam mają do powiedzenia. Bardzo fajne są te drzeworytne, się bardzo fajne. No może nie są jakieś dupy urywające, ja osobiście wolałbym jakieś cutscenki, filmiki prerenderowane, ale no dobra, może być, drzeworyt też nie jest zły obrazek, po taniości zrobiony, prawda? No, ujdzie, ujdzie. No dobra, sprawdźmy, co tutaj jest. Komiks wprowadzający, prawda, powtórzymy, żeby tutaj e, nawiązać do historii z jedynki.
Dziesięć lat temu mógłbym być naprawdę dobrym królem dla tej krainy. Byłbym sprawiedliwym władcą. Byłbym, gdyby on mnie nie zabił.
Tak, wtedy byłbym dobrym królem. A teraz nie jestem już taki pewien. Może tym razem zadam tej krainie cierpienie. Zgromadziłem sprzymierzeńców, synów moich dawnych towarzyszy, szczura, wieprza i szakala, przysłanych do mnie ze wschodu przez tych samych ludzi, którzy polepili moje kości. Odzyskamy tę ziemię. Kawałek po kawałku, ciało po ciele, jeśli to będzie konieczne. Ale co jest najważniejsze? Ten chłopak nie pozna mnie. Nie będzie wiedział, że żyję, że nadchodzę po niego. Kiedy zrozumie, będzie już za późno.
Komiks fajny, dubbing przyjemny dla ucha. No i dobra, teraz mamy komiks początkowy misji.
Obudzili mnie w środku nocy. Śniłem, że to wszystko się skończyło. Że już nigdy nie nastanie czas wojny. Jest tutaj, powiedzieli. Szakal jest tutaj. Nie wiedzieliśmy, po co przybył, czego chciał. Zaatakował w nocy, bez ostrzeżenia. Nie miał za grosz honoru. Nie dbał o to, kogo zabije. Musiałem uratować Lady Katarzynę. Musiałem pomóc jej uciec i wrócić do brata, naszego króla. Mieliśmy tylko jedną drogę ucieczki. Prowadziła przez oddziały szakala. Walczyłem o nasze życie. Oni ginęli za swoje. Jeśli dzisiaj uda nam się uciec, jutro będziemy mogli walczyć dalej, odzyskać siły i odpłacić się szakalowi. Sprawić, że zapłaci za wszystko. A jeśli nie uciekniemy, wtedy cały nasz kraj będzie skazany na zagładę.
Okej, no to wprowadzenie do misji jakieś takie, no jest jakaś tu fabuła, jest fabuła, no czyli na razie ładnie, no, bez problemu. Dobra, już tutaj tę, tę cutscenkę pomi...
Pod osłoną nocy szakal niespodziewanie przypuścił atak i rozpoczął oblężenie naszego zamku.
O.
Zamek jest już stracony. Twoim celem jest teraz uratowanie młodszej siostry naszego króla. Musisz znaleźć drogę ucieczki z zamku, a następnie wyruszyć wraz z młodą królową w górę rzeki.
Kogo mamy? Piotra Fronczewskiego. Super. No więc plus kolejny, plus kolejny. Nie wiemy, że to jest twierdza. Plusik jak bum cyk cyk za Piotra Fronczewskiego. No dobra, podpowiedzi, prawda? No, bardzo ładne menu, przyjemne dla oka, nic jakiegoś specjalnego, ale nic więcej tu nie potrzeba, poziom trudności. Dobra, na razie naprawdę wy... wygląda to wszystko cacy piknie. Sprawdźmy jak dalej. O, ładowanie no też piękne. No super mieczyk, po prostu grafika bardzo ładna. E, tam w menu, tam dalej już może tak nie być kolorowo. Gramy chyba na, na ultra, więc wszystko powinno być widać to, co tutaj jest. Takiego wybuchowego, fajerwerkowego, jeżeli chodzi o grafikę. Na razie jest ok. Na razie naprawdę bardzo dobre pierwsze wrażenie mam.
Zamek jest już stracony, panie. Musimy znaleźć Lady Katarzynę i zatroszczyć się o jej bezpieczeństwo.
Okej. Dobra, no to już, już jest minus. Zobaczcie, jak ten koleś stoi.
Zaznacz lorda, czyli w zasadzie samego siebie, panie, rozciągając nad nim prostokątną ramkę.
Kuźwa.
Następnie prawym przyciskiem myszy kliknij mapę i znajdź na niej zamek. Musimy jak najszybciej odszukać Lady Katarzynę.
Okej. No dobra, widzę, że tak za bardzo się nie ogarnęło to, że już się misja za zaczęła i koleś stał tak jak na krzyżu. No dobra, mamy lorda, mamy dwie jednostki, zbrojny knecht, menu jest całkiem tu przyjemne, mapa jest trochę nieintuicyjna moim zdaniem.
Jesteśmy atakowani.
Grafika jest taka, no, pff, no może to nie jest rok dwa tysiące dwunasty, tam dziesiąty, czy tam jakikolwiek który. Kurczę, powiem wam, że ta muzyka jest za głośna, ja przepraszam bardzo, ale ja trochę ją ściszę, bo mnie tutaj już łeb pęka od tej muzyki. Jest strasznie głośno. Niech tak będzie. Bardzo przepraszam, ale... No okej, dobra, no nie, nieźle to nie wygląda, no jest jakaś baza atakowana, mury bardzo fajnie wyglądają, jest noc, fajnie to epicko wygląda, prawda?
Wszyscy zbiórka przy władcy jest atakowany.
Twórcy zapowiadali właśnie, że, a, że tutaj, e, prawda, będzie tryb dnia i nocy.
Zabić każdego, kto podejdzie!
Tak więc jest.
Tego miejsca! Zabić każdego, kto podejdzie!
Troszkę ten tryb agresywny tutaj jest taki dupowaty, dlaczego te jednostki chociaż stoją tu, to był wróg i one się nie ruszyły. No to jest słabe, to jest słabe. E, powin-, powi-, ten atak powinien być bardziej zdecydowany z ich strony. Jednostki wyglądają przyzwoicie. Tak no, z daleka, bo tak z bliska to się nie da przejrzeć. No okej, no dobra. Na razie jest całkiem, całkiem. No, nie można tu złego słowa powiedzieć. Mamy tu jakąś mgłę wojny, prawda? Nie widzimy wszystkiego. E, mamy jakieś ograniczone pole widzenia. I w miarę jak się przemieszczamy, ten, te pole nam się zwiększa oczywiście. No prawda, atak, zamek jest atakowany, a ci idą tam do kościoła. Nie, no spoko. E, no. Widzimy, prawda, jak, że nasi poddani również nam odsłaniają. No, te strzały to są badziewne. Zrobione masakrycznie brzydko. O co tu biega w ogóle? Dlaczego to jakieś strzały lecą? Jeszcze takie dziwne... Okej.
Panie, wygląda na to, że Lady Katarzyna całkiem sprawnie włada mieczem.
Co to kurde miało być? Dobra, to było dziwne. To było dziwne. Nie, ale no tak, słuchajcie, no tak źle nie wygląda na razie. Duża mapa, przyjemny zamek. No się pusty taki trochę. Szkoda, że pusty. Armii wroga też za dużo nie ma, ale wiadomo, to jest taki samouczek, no więc też za dużo, za dużo nie wymagajmy. To są pierwsze, prawda, kroki jakieś nasze w tej grze. I czyżby już mi się zbagowało?
Właśnie ją odnaleźliśmy. A teraz postaraj się dotrzeć do północnej ściany.
O, proszę bardzo. Co prawda już się bałem, że coś się rozdupcyło. Musieliśmy dopiero w ten znacznik wejść. Okej, no to już taki minusik, no albo to już nie powinno, takie rzeczy się nie powinny już zdarzyć tutaj jednak. Jeżeli ta gra ma tyle lat, to takie jajca się robią. No dobra, cały czas lecą te strzały. Te strzały są mega upierdliwe, co to w ogóle ma być? Co to jest? Namiot wróżbity. Okej, fajne rzeczy. No dobra. Oj, lady dostaje po dupsku.
Okej, żyjecie.
Wyruszamy!
Idziemy dalej.
Gdzie jest wróg?
Lady Katarzyna jest w formie takiego lorda, damska wersja lorda.
Wszyscy zbiórka przy władcy!
No okej, spoko, wszystko wiemy.
Jest atakowany!
Fajnie pojawiają nam się tutaj paski życia naszych głównych postaci. Bo oczywiście misja zostanie, e, prawda, ukończona. Znaczy, zakończy się porażką, jeżeli tylko nam któraś z nich umrze. Mamy tutaj, prawda, menu to ładnie rozrysowane. Nie podoba mi się, te mury mi się za bardzo nie podobają, no ale źle aż tak to tak nie wygląda.
Przejdź przez wyrwę, panie, a następnie skieruj się w stronę rzeki, nad którą zostawiłem koń.
Bez przesady. O, tu coś leciało dziwnego. Nie wiem, co to było. Ta Lady Katarzyna, no, czemu ona się tak... Ona jest strasznie szybka, dlaczego ona jest taka... A, bo nie ma zbroi pewnie, dlatego. No dobra, ma to sens, ma to sens. Widzę tutaj sens w tym działaniu. No dobrze, i teraz co? I teraz coś jak w dwójce na dzień dobry, prawda, uciekamy do konia, szybko do konia i potem nas już tutaj nie ma. To tymi też możemy ruszać, mogę się wspomóc, jakby mnie ktoś atakował. Okrzyki są, tam dubbing nie jest najgorszy. Na razie jest całkiem, całkiem przyjemnie, no nic, nie widzę tutaj nic złego. No grafika no nie jest najlepsza, to prawda, no dupska nie urywa, ale, ale też no nie oczekujmy po R T S-ie jakiejś mega grafiki. Dobra, no to idziemy, to idziemy do konia.
Jesteśmy atakowani.
Przejrzyjmy sobie teraz jeszcze, no minimapa jest strasznie nieintuicyjna, już tak gubię się, już sam nie wiem, chwilę gram, ale już jestem tak pogubiony na tej minimapie. Fajna wielka brama. Dobrze to wygląda, szkoda, że nie ma żadnych jednostek wroga tutaj większych ani nic.
Doskonale, panie. Jesteś już prawie u celu. Gdy dotrzesz na miejsce, gnaj co koń wyskoczy.
Tak trochę to słabo, no trudno, ale no nieźle.
Ja spróbuję uciec inną drogą i spotkać się z tobą dalej w górę rzeki.
Skryba ma trochę upierdliwy głos, ale to tam jest, wiecie, kwestia gustu.
Ludzie cię lubią, panie. Nie ma już świec do odprawiania obrządków, panie.
Mamy religię, mamy ilość piwa. Super. Nie, no źle to nie wygląda, na pewno. Na razie pozytywne, pozytywne wrażenie, oczywiście. Na razie jestem pozytywnie, pozytywnie zaskoczony. Myślałem, że będzie to gorzej wyglądać. No te tekstury są faktycznie takie słabe i takie to płasko wszystko wygląda.
Zwyciężyliśmy, panie.
No okej, no pierwsza misja nie była trudna, prawda? Może też statystyki można przejrzeć, no ale oczywiście tutaj nic się nie działo. Jedźmy dalej. Za kole rzeki.
Wymknęli się nam. Wysłałem moich ludzi za nimi, ale znaleźli konie i odjechali tak szybko, jak tylko mogli. Szakal kajał się przede mną z podwiniętym ogonem. Oznajmił, że uciekli, ale zamek został obrócony w ruinę. Ponoć uciekli w górę rzeki. Wysłałem za nimi moich szpiegów. Szpiedzy donoszą, że kręcą się tam rozproszone oddziały. Bandy wieśniaków, którzy bawią się w wojnę i będą próbowali mi się przeciwstawiać.
Ponoć chłopak pracuje z nimi. Chce pomóc im w próbach odcięcia moich wojsk, by nie siały już zniszczenia w tym przeklętym kraju. Moi szpiedzy pytają, czy powinni zaatakować, zabić go, skończyć to teraz. Kazałem im czekać na przybycie mojej armii. Nie chcę stracić tej walki. Czekałem na nią zbyt długo. Powiedziałem im, że chcę napatrzeć się na jego cierpienia.
Ktoś wywrócił nasz świat do góry nogami.
Okej.
Oddziały wroga przemierzają południowe terytoria, a ich zwiadowcy panoszą się wszędzie. Musisz przegrupować wojska i skontaktować się z innymi dowódcami, którzy pozostali lojalni wobec króla. Stwórz tymczasową bazę w zakolu rzeki i postaraj się odpocząć, aby móc ruszyć dalej.
Okej. No dobra, na razie ma to wszystko sens, jakieś tam fabularnie jest to póki co spójne, jakoś tak ścisłe, można powiedzieć, że trzyma się kupy, a graficznie, tak jak mówię, no ta gra dzień wygląda, a teraz poznamy troszkę podstaw budownictwa.
Zbuduj skład.
No się, wydaje mi się, że tu nie będzie nic wyjątkowego. No proporczyk ładnie dynda. No i teraz co? No nie wiem, no zobaczymy. Na razie ty... niewiele zobaczymy oczywiście podczas tej gry, no bo to podczas tego luźnego piątku, bo tutaj by trzeba godziny spędzić, żeby coś więcej na ten temat powiedzieć. Ale tak jak mówię, to będzie taki pierwszy rzut okiem. E, no i co po prostu ta gra nam pokaże przez tą chwilę, jak zagramy. Czy zniechęci, czy zachęci. No to jest, to, to prawda, zaraz będziemy mogli ocenić. No dobra, mamy skład. A. I teraz mamy coś takiego, że nie mamy kratek. No dobra, a jakoś mogę kratki włączyć? Chyba nie za bardzo. No dobra, no nie ma kratek, no to słabo, jednak kratki były zawsze tutaj moim zdaniem mile widziane. No ale no, no jak se wymyślili, no to nie ma kratek, nie? Nie ma to nie ma. Nie wiem, czy przez rzekę mogę przejść, obstawmy, że jednak nie mogę przejść, tak więc tu zrobimy sobie skład zapasów.
Zbuduj spichlerz, panie.
Spichlerz trzaśniemy sobie tu.
Co za szczęśliwe spotkanie, panie.
No dobra, na dzień dobry, chata drwala.
Cieszę się, że cię odnalazłem. Co prawda niektórym z naszych ludzi udało się również uciec, ale są teraz rozproszeni po okolicy.
Og- olbrzymia chata drwala. To już mi się nie podoba.
Naszym głównym zadaniem będzie zdobycie surowców, ale powinniśmy również pomyśleć o wyszkoleniu nowych oddziałów i odszukaniu zaginionych żołnierzy.
Kuźwa, po co taka chata? Okej, nie wiem po co taka chata drwala olbrzymia.
Witaj, panie.
O, proszę, mówią. Mówią, cały czas to samo mówią. Nic nie mówią już. Nawet chyba nazwisko mi się zmieniło, jak dwa razy kliknąłem. Tak, ten sam drwal ma dwa różne imiona.
Panie, pozwolę sobie zasugerować, iż poza zbieraniem jabłek moglibyśmy zająć się również hodowlą krów.
Tak czy nie?
Ser, który wyprodukujemy, okaże się nad wyraz przydatny podczas naszych przyszłych długich marszrutów.
Nie, już jest tylko Filip. Okej. Dobra. Zamilcz, zamilcz, majster. No dobra, no to budujemy sobie. No bardzo mi się nie podoba to, że nie ma tych kratek. No trudno, tutaj jest minusik. Minusik na razie.
E, czemu to wszystko jest takie drogie? Nie lubię tego. Jak... Wolałem, jak to kosztowało po pięć, a nie kurwa dwadzieścia.
Potrzeba nam więcej drewna.
No dobra, koniec. Co my tu mamy? No twórcy oczywiście się już tym chwalili, że o, jak jest blisko, to dziesięć, jak jest daleko, to cztery. I tak, prawda, im dalej, im dalej, tym nędzniej. Więc, no dobra, to jest fajny system, moim zdaniem dobry. Faktycznie, w centrum zawsze były lepsze, lepsze budowle, niżeli gdzieś tam na zadupiu. No ale żeby za jeden taką chację... Ej, ale muzyka nawet też jest niezła.
Lud nie jest tobą zachwycony, panie.
Słyszycie? Ładna. Ej, nie, muzyka jest dobra, fajna muzyka. Za muzykę plus. Super muzyka, śpiewana, prawda? Nie sam, nie sam tylko tego, nie sam... No jest podkład, tak? Nie sama melodia, jest także śpiew. Dobry, fajny, okej. Dobra, ale oni mi coś tu gadali chyba, że warto by jeszcze koszary zbudować. Okej, no dobra, zbudujemy te koszary. Zbrojownię zbudujemy bliżej, prawda, tutaj tego terenu.
Potrzeba drewna, mój panie.
A, no nie zbudujemy, ale zaraz zbudujemy. A, okej, no dobra, ej, słuchajcie, bo mamy jeden drwal, ale to jakby trzech, no to nie, to spoko.
Nie mamy już prawie jedzenia, panie.
Nie, to spoko, dobra, no to teraz cena jest moim zdaniem uzasadniona. Dobra, to jest, to się zgodzę, to jest okej, to jest okej. A nie podoba mi się to, że nie mogę tego łączyć. Bo widzieliście, jak budowałem. Nie mogę łączyć budynków. Dlaczego nie mogę jeden obok drugiego? Takie głupie przerwy wielkie. Nie, to jest słabe, to jest słabe. No ale to można podciągnąć, że tak sobie twórcy wymyślili. Tutaj nie patrzcie, bo tam te brzydkie napisy to jest dlatego, że nie ma... Że nie mam spolszczenia, że mam spolszczenia, a nie oryginalne. Kurde, drogie są te domy. dziesięć chłopa, dziewięćdziesiąt, no to jest masakra. Nie, to jest po prostu przesada. Niezbalansowane moim zdaniem, no ale... Szałas, no zbudujmy sobie taki szałas. No i fajnie, chłop wychodzi. Jak on chodzi, ja pierdzielę. Jeszcze raz oddalę, przybliżę. I gdzie on idzie tak właściwie? Okej. No dobra. No jest jakiś jegomość, wylazł i wygląda dziwnie. Mamy odnaleźć rozproszone wojska, jednostki. Gdzieś są jednostki rozproszone?
Mój panie?
No dobra, poszukajmy. Tu nie możemy przejść. No dobrze, nie możemy. To przejdźmy sobie tutaj na przykład, bo tu jest krzyż.
Na pewno, panie? Nie wiem, jak to zrobić.
Sprawdźmy, co to jest za krzyż. Tak. Jak to kuźwa, jak no... Dobra.
Witaj, panie.
Widzę, że troszkę się jeszcze gubią, ale, ale generalnie nie jest źle. No mamy pana, pan tu fajnie wygląda. Zbroja, no szczegółowa, widać trochę ryj brzydki, ale trudno. Mamy jakiś donżon, co to jest kuźwa, Francja? Miód, mamy widzę surowce do przejrzenia, spichlerz, ogólny przegląd w siedzibie.
Zapasy w spichlerzu się powiększają, panie.
No, ta grafika jest taka specyficzna, nie jest ona jakaś piękna, ale zła też nie jest, no.
Prawda, jeżeli to ma być gra z dwa tysiące dwudziestego, nie wiem, dwunasty, dziesiąty nawet powiedzmy, nie sprawdziłem szczerze mówiąc, no to ta grafika jest słaba. Ale ogólnie źle nie wygląda.
Znów pada deszcz, panie.
O, i zmienna pogoda. No szkoda, że tak się szybko zmienia, to to jest akurat minus też. I dlaczego pogoda tak bardzo mi wpływa na popularność?
Lud nie jest z tobą zachwycony, panie.
No chamsko zajebany z Stronghold Kingdoms, gdzie tam faktycznie pogoda miała wpływ na zadowolenie. Dobra, nieistotne. Okej, niech będzie tak jak jest.
Gotowi, panie.
No dobra, ta pogoda fajnie, że się zmienia, tylko
Jak każesz, panie.
Oto oni, panie!
szkoda, że się zmienia tak, tak, tak szybciutko.
Udało nam się znaleźć część naszych oddziałów.
Więc gdzie, gdzie?
Zwarci i gotowi.
O, są, okej.
Nowe zadanie?
To mamy jedną część, ale idźcie tu jeszcze.
Wyruszamy.
No dobra, to... O, no i muzyka z twierdzy jedynki. Nie, no to zacnie, zacnie, popsuję, propsuję takie coś, dobra. No dobra, za muzykę plus, muzyka plus.
Ludzie opuszczają zamek.
Pogoda minus. Co by tu można powiedzieć? Budowanie... Budowanie ciężko ocenić, bo niektórym może się to podobać. Mi się osobiście nie podoba to, że nie mogę tak od kratek sobie budować, bo ja wolałem od kratek.
Jak każesz, panie. Trzymać szyk.
Możecie biec? Strasznie jednostki wolno chodzą. To mi się nie podoba. Jak oni się wleką. To jest brzydka sprawa. No dobra, możemy tu budować już jakieś ten? Możemy. Na więcej mnie nie stać. A czy ja mogę sprzedawać już teraz jakieś rzeczy? Nie, nie mogę sprzedać. No dobrze. Nie jest tutaj możliwa sprzedaż. Ale mogę na pewno ściągać podatki.
Ludzie cię lubią, panie.
Tak, ale no teraz podatki ten nie miałby sensu.
W skarbcu jest teraz bardzo spokojnie, panie.
No spokojnie, bo nic się nie dzieje. Dobra. Eee...
W lesie znaleziono grupę knechtów, panie.
Tak jest.
O, bo to wilki, wilki atakują. O, i tych wilków to jest sporo. O, znaleźliśmy kolejnych knechtów.
Mój panie? Tak jest, panie.
Tych knechtów sobie wykorzystamy do obrony wioski. A dalej pójdziemy tu szukać kolejnych knechtów. Musimy przeczesać tę mapę. Fajna misja.
Ludzie opuszczają zamek.
No, bo pewnie jeszcze wilki.
Na nich!
Nie, no dlaczego? Jesteśmy na plusie. Jesteśmy na plusie, są zadowoleni.
Gotuj broń!
Krowy, widzę, mija atakują, no to jest chamskie.
Brakuje broni, panie.
No okej. No, no ta pogoda za szybko się zmienia. Jakoś tak dziko to się zmienia. Ale w każdym razie jest.
Nowe zadanie?
Jest. No dobra, jest. Nie jest to źle.
Tak, panie.
I aż tak źle to nie wygląda, żeby tutaj zaraz minus pięć.
Natychmiast, panie.
Na razie większych bugów nie zauważyłem. No nie, nie pogramy na tyle, żeby wszystkie te bugi odkryć. No ale póki co źle to nie wygląda.
Witaj, panie.
Mamy kurczaka, krowa, buttercup, Herali Bagataj. <laughs> No nieważne, no dobrze to wygląda. Możemy powyłączać budynki, standardowo, nic nowego, prawda, tutaj nie ma jakichś odkrywczych rzeczy. Zróbmy sobie to i ciekawe czy...
Okej. Ciekawe, czy wyjdą inne rodzaje chłopów, czy też wyjdą takie kanciaty. No nie, tu już wy... Nie, no też kurwa kanciaty, co to jest? No dobra.
Znakomicie. Znaleziono grupę waszych żołnierzy, panie.
Za staruszka minus.
Myślę, że to już ostatni z naszych oddziałów, panie.
Za staruszka minus. Jak on kurde chodzi? To jest patologia, a nie staruszek.
Wilki panoszą się na naszych ziemiach. Chłopi są przerażeni.
Dobra, rozwalmy to legowisko wilków.
Skończmy z nimi, ludzie!
Jesteśmy w stanie to zrobić.
Panie, włócznie naprzód!
Nie podoba mi się, że tak się wleką, bo to jest masakra jakaś. No przecież to jest po prostu...
Gotuj broń!
Turloją się, turlują się, oni nie chodzą, oni się turlują. Dobra, jabłka mamy, teraz drewno, w sumie drewno też tak niepotrzebnie.
Zwycięstwo!
Okej, ale udało nam się wygrać. No dobra, no to więcej już nie zobaczymy w tym odcinku, w tym w luźnym piątku. Możemy tylko sobie sprawdzić, jaka by była następna misja. Trzy forty, sprawdź.
Myśleliśmy, że jesteśmy bezpieczni. Przybyli o świcie i zaatakowali z zaskoczenia. Myśleliśmy, że zadajemy im ból. Tak właściwie było. Mieliśmy w odwodzie jeszcze trzy forty przewidziane właśnie na taką okazję. Musieliśmy przygotować linię obrony, wznieść mury i fortyfikacje, aby odpierać ataki żołnierzy Szakala.
No okej.
Zwiadowcy wroga odkryli naszą bazę. Szakal maszeruje w naszą stronę na czele swej armii. Użyj trzech przygotowanych fortów i odpieraj ataki wroga na tyle długo, by konwój z kobietami oraz ekwipunkiem nowo utworzonej partyzanckiej armii zdążył uciec na północ.
Dobra. Sprawdźmy. Fabularnie naprawdę ma to sens i powiem wam, że mnie to interesuje, co będzie dalej. Okej, wojna, partyzantka. No znamy to z jedynki, tam też była partyzantka, tylko tam byliśmy w trochę innej sytuacji oczywiście.
Zbuduj skład, panie.
Dobra, czyli co tu mamy? Tu mamy jeden fort, tak? Nie, aha, takie forty to są. O Jezu, święty, myślałem, że jakieś mega fajne forty. Co my tu mamy? Jakieś umocnienia? Gówno, nie mamy żadnych umocnień. O, czekaj, coś tu jest. Palisady tu są. No dobra, mamy tu chłopów. No, bardzo partyzancka armia ewidentnie. Są jakieś trzy forty. Ten w sumie wypadało bronić najbardziej. Kościół mamy. No źle to nie wygląda. Powiem wam, że źle to nie wygląda. Fabularnie ma to sens i trzyma się kupcy. Chociaż, prawda, poskładanie wilka po latach moim zdaniem jest trochę naciągane, ale nie na tyle, żeby tu dać zaraz zero. Tak więc wróćmy do menu głównego. No i cóż ja wam powiem? Powiem wam tak, że ostateczną oceną, jaką ja bym dał twierdzy trzy. Abstrahując od tego, że poprzedniczki były znacznie lepsze. Już, już widzę, nie, już nie ma nawet co gadać, były znacznie lepsze. E, no to jedynka na pewno, chociaż nie, do, nie, nie grałem za dużo, ale tak jak mówię, na pierwszy rzut oka tylko. Jedynka była znacznie lepsza, dwójka była lepsza. No więc abstrahując od tego, że to jest kontynuacja, niegodna kontynuacja.
No to ja bym dał ogólny taki rozrachunek mój, po tym wszystkim, co powiedziałem, co mi się podoba, a co nie. Ogólnie dałbym chyba tak z siedem. Taka przeciętna gra, ale nie jest zła, na dzień dobry. A oczywiście potem może się psuć. Póki co moim zdaniem na siedem bym ją ocenił, więcej bym raczej nie dał. Ale nie dałbym też pięciu na dzień dobry. Możliwe, że pięć dostała za te bugi. E, na przykład na Gronlima chyba tylko tyle. Ale ja osobiście, ja bym wystawił ocenę siedem. E, taka powiedzmy, no jest, ale bez szału dupy nie urywa, brzydko wygląda jak na swoje, swoje lata, ale ma jakąś ciekawą historię do opowiedzenia, przynajmniej na początku brzmi jak ciekawa historia. Co tam dalej jest, to nie wiem, bo niestety ciężko mi porównać. E, no i cóż, teraz pokażę wam się obrazek z, prawda, kolejną zagadką. Oczywiście, jeżeli znacie odpowiedź, to ślijcie em, swoje wiadomości, swoje e-maile na nasz adres e-mailowy, czyli delta games channel małpa gmail kropka com. Ja już wam bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejne luźne piątki, które najprawdopodobniej się pojawią nie w piątek. Dziękuję wam bardzo, do widzenia, cześć!